Witamy bardzo serdecznie. Proszę Państwa, to jest taka okoliczność, która się rzadko trafia, aby wojewoda zachodniopomorski mógł przyjechać na miejsce, w tym wypadku do szczecineckiego szpitala i podpisać umowę o współfinansowaniu tego, co jest związane z przebudową szczecineckiego szpitala, czyli trzeci etap, bo tak przedsięwzięcie nazwaliśmy, oddział intensywnej opieki medycznej, szpitalny oddział ratunkowy, ratownictwo medyczne i wyposażenie oddziału pediatrii. Przypomnę Państwu, że ta umowa dotyczy współfinansowania przedsięwzięcia poprzez ministerstwo z rezerwy Ministerstwa Finansów. Ta procedura związana z pozyskaniem tych środków finansowych jest niezmiennie skomplikowana. My jako samorząd powiatu szczecineckiego, miasto Szczecinek, korzystaliśmy już z tej rezerwy ministerstwa. Dzięki tym środkom finansowym wcześniej wyposażyliśmy oddział intensywnej opieki, oddział internistyczny, oddział urazowo-ortopedyczny i salę operacyjną. Pan wojewoda przed chwilą miał okazję zapoznać się z tym przedsięwzięciem. I to jest drugie zadanie, które finansujemy z rezerwy. Aby takie środki uzyskać, trzeba najpierw dobrze przygotować wniosek, później ten wniosek musi być zaopiniowany przez samorząd województwa jako znaczenie, jako przedsięwzięcie ważne dla województwa, zaopiniowane przez wojewodę zachodniopomorskiego. Później wniosek staje się już wnioskiem wojewody, jest skierowany do Ministerstwa Rozwoju. Ministerstwo Rozwoju, jeżeli to zaopiniuje pozytywnie, to dopiero idzie do Ministerstwa Finansów. Ministerstwo Finansów wniosek zatwierdza, dostajemy promesę, ale dysponentem środków finansowych i umowę, i dyspozycję co do środków finansowych i rozliczenie zadania należy już do wojewody zachodniopomorskiego. No jest nam niezmiernie miło, że dzisiaj tutaj w obecności nas wszystkich, pana burmistrza, pani poseł Małgorzaty Golińskiej, szefów szpitala, panie wojewodo, możemy tą umowę parafować. Dla nas ma to ogromne znaczenie, ponieważ część tego zadania dotyczy również oddziału pediatrycznego. Pan wojewoda miał okazję zapoznać się z przebudowanym oddziałem pediatrycznym. Ponad 600 tysięcy złotych ze środków finansowych jest przeznaczona na wyposażenie oddziału pediatrycznego. Jesteśmy w trakcie procesu inwestycyjnego, jeżeli chodzi o OJOM, o szpitalny oddział ratunkowy i ratownictwo medyczne. Całe przedsięwzięcie ma nas kosztować około 6 milionów złotych. Tak jak panu wojewodzie przedstawiłem, właścicielami szpitala jest samorząd powiatu szczecineckiego, miasto Szczecinek. Jesteśmy chyba takim ewenementem, jeżeli chodzi o ten sposób organizacji takiej jednostki w województwie zachodniopomorskim i chyba nielicznym w kraju.
I staramy się wspólnie ułożyć na to, aby po pierwsze podwyższyć standard tego szczecineckiego szpitala. Pretendujemy, czy w zasadzie uważamy, że w tym kompleksie szpitalnym dzisiaj możemy mówić o wysokospecjalistycznych usługach wykonywanych przez nas i podmioty towarzyszące. I chcielibyśmy, aby faktycznie nasi mieszkańcy w coraz większym stopniu mogli korzystać z wysokospecjalistycznych usług medycznych, a one będą wtedy i tylko wtedy, kiedy te procesy inwestycyjne będą realizowane i tak też czynimy. Bardzo proszę, panie wojewodo, też.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panie starosto, pani poseł, panie burmistrzu, panie starosto. Szanowni Państwo, no, trzeba przyznać, że w szalonym tempie zwiedzaliśmy szpital i wszystkie oddziały. Mieliśmy nawet próbę, co się stanie, jak będzie awaria windy. Wypadła na piątkę, po chwili się uruchomiła. Także pełne przygody mieliśmy w tym szpitalu, ale widać, system działa. Cieszę się, że jestem tu w Szczecinku, że będę mógł podpisać i przekazać 2 569 000 z groszami na zadanie, które będzie tutaj wykonane, czyli SOR, OJOM i oddział pediatryczny. Cieszę się szczególnie dlatego, że to są oddziały bardzo specjalistyczne i bardzo ważne i istotne dla ochrony i ratunku życia pacjentów. Szczególnie cieszy mnie oddział pediatryczny, bo o dzieci musimy dbać i dobrze, że te pieniądze pójdą na ten szlachetny cel. Ja podpiszemy za chwilę z panem tutaj starostą. Ja myślę, że to nie są to ostatnie pieniądze, które kierujemy do tego szpitala, do tego miejsca. Ja staram się objąć całe województwo takim parasolem bezpieczeństwa, żeby pacjenci mieli jak najkrótszą drogę dojazdu do szpitala, gdzie będą w sposób fantastyczny obsłużeni. Mam nadzieję, pani starosto, to nie jest koniec. Jeśli napiszecie dobry wniosek, ja chciałem podziękować pani poseł, bo na pewno też tam, jak wiem, miała jakiś wpływ na to, że ta dotacja została przyznana. I razem może wspólnie zrobimy coś, co pozwoli dokończyć te elementy, te, które brakuje pieniędzy. Z tego co wiem, to jeszcze trochę grosza brakuje. Bierzemy się do najlepszego, najpiękniejszego momentu, podpiszemy w tej chwili. To będzie historyczny, obawiam się.
Ale, tak, ale zostaje panu wojewodzie.
To będzie specjalny. Proszę bardzo. O, przepraszam.
No to jest zawsze tak. I to jest dla mnie. A teraz pokazuję to, co jest najważniejsze, panie starosto. To jest dla pana.
To będzie dla mnie. Okej.
Proszę bardzo.
Proszę długopis, żeby sami podpisać pana wojewodę.
Tak, tym samym punkcikiem, proszę. Chciałem poinformować jeszcze, że naprawdę mam duży wpływ na wiele rzeczy, a na pogodę dzisiaj nie miałem wpływu. Także, szanowni państwo, obiecuję wam, że o ile będę miał taki wpływ, to postaram się, żeby ta pogoda się zmieniła.
Ja sobie zobacz na zdjęcie na przykład.
Czyli formalność została dokonana, można powiedzieć, że jestem w
Bardzo proszę, mogę panu wręczyć.
stanie teraz, aha, tak, oczywiście. Teraz moje służby, proszę państwa, przeleją na konto starosty te pieniądze. Jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie, panie wojewodo.
Proszę je dobrze wykorzystać i pisać o następne. Być może wojewoda z łaskawości się pochyli nad tym jeszcze.
Dziękuję serdecznie, panie wojewodo.
Dziękuję.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.